Witajcie na kanale MOTOR-LAND. Ja jestem Bartłomiej, jest z nami Kuba z Lobomoto. Jesteśmy w towarzystwie dwóch Apollo RFN, ale o tym za chwilę, bo najpierw chciałbym przedstawić Wam naszego gościa. Kuba, jesteś związany z motocrossem, z crossem, chyba trochę też z cross country, z tego co rozmawialiśmy przed planem.
Tak, już przez tej...
Powiedz coś o sobie.
Witam wszystkich generalnie w temacie motocykli cross enduro od 20 lat jakiś siedzę. Od strony jakby i technicznej, bo jestem mechanikiem, mamy warsztat, i od strony ridera, bo ścigałem się w Mistrzostwach Polski, w Pucharze. No i tak to pokrótce wygląda, także zawsze były to motocykle spalinowe, świat idzie do przodu, dlatego tak jak widać się dzieje.
No właśnie. No właśnie. Niektórzy mówią, że chcemy bądź nie chcemy, inni powiedzą, że jest to świetna zajawka, bo jest rzeczywiście. Kuba dzisiaj trochę pojeździł, to było Twoje pierwsze spotkanie i zetknięcie z elektrykiem?
Zgadza się. Przedtem w zasadzie przejechałem się tylko tutaj po okolicy, ale rowerem takim elektrycznym, prawda, który wspomaga tak naprawdę pedałowanie, więc z motocyklem to niewiele miało wspólnego. Czymś, co ma manetkę gazu, jest elektryczne, ma podnóżki. No pierwsza okazja, żeby się przejechać faktycznie.
No właśnie, no i teraz powiedz o tych swoich pierwszych wrażeniach.
Jak to wygląda? Ja generalnie jestem z tych osób, które mimo że kochają zapach dwusuwa, ryk silników i tak dalej, to zupełnie nie podchodzę do elektryków sceptycznie. Ogólnie uważam, że nie powinno się jakby zakładać, że coś jest słabe, jak się tego nie spróbowało. Także co, próbuję bardzo chętnie. Temat moim zdaniem super. Trzeba by się zagłębić w szczegóły, bo wiadomo, że nie jest to jeden do jednego motocykl powiedzmy crossowy czy endurowy, ale otwiera to na pewno nowe możliwości. Zarówno dla osób, które miały jakieś doświadczenie, już jeżdżą na typowych motocyklach, jak i dla osób, które by chciały zacząć i spróbować, prawda? Także, bo to jakby mamy dwie grupy ludzi, którzy już wiedzą, z czym to się je i jakby szukają porównania do motocykla.
Właśnie. Mhm.
I są osoby, które jakby od zera zaczynają, chcieliby spróbować tej opcji powiedzmy ekologicznej, cichej i zaczynają z punktu zero. No.
Bo dzisiaj przetestowałeś Apollo RFN. Apollo jest marką, która znana jest już na polskim rynku z serii RXF, czyli tych spalinowych dirtbike'ów małych, które MOTOR-LAND również posiada w swojej ofercie. Wchodzimy teraz z serią RFN, czyli Racing Fears Nothing, bo jest to seria dla tych użytkowników, którzy mają szerokie horyzonty, chcą otworzyć się na nowości. Nowością na pewno są pojazdy elektryczne. Apollo RFN, czyli Racing Fears Nothing, Apollo Ares RS występuje w dwóch wersjach, tej, którą tutaj Widzicie z siedziskiem oraz tej, która stoi za mną. Można mu to siedzisko zdemontować, jest to wtedy bardziej trialówka. Kuba dzisiaj też testował ten motocykl w obu wersjach. Oprócz tego ten motocykl ma zamontowane przez nas 21-calowe koło z przodu, ponieważ seryjnie występuje na 19, która też widoczna jest tutaj za mną. Kuba, jeździłeś dzisiaj na Aresie RS w tej wersji homologowanej, wersji otwartej, czyli mamy tutaj w piku 12,5 kW, mamy w wersji otwartej 310 Nm. Powiedz, czy czuć tą dynamikę, czy jesteś zadowolony, czy to bo ty z perspektywy profesjonalisty wiadomo, potrzebowałbyś na pewno więcej i więcej i więcej, ale czy taka osoba, która dopiero zaczyna albo po prostu chciałaby zwykle przemieszczać się zwyczajnie tym motocyklem, będzie z tego zadowolona, czy to wystarczy?
Czy to wystarczy? Słuchaj, tak, to jak najbardziej nie wiedziałem, czego się spodziewać i przyznam szczerze, że ten tryb rakiety, powiedzmy, nie wiem, jak on się tutaj nazywa, bo dokładnie, no ty jesteś tutaj technicznie wiesz więcej ode mnie na pewno, ale ten tryb powiedzmy rakiety, czyli pełna moc, naprawdę to moim zdaniem robi wrażenie, bo faktycznie pojazd jest mega zrywny, natomiast ten tryb do ciągłej jazdy królika dla amatora jak najbardziej ok, dla mnie, dla osoby, która jakby no, jeździ motocyklami, które mają 40 koni i więcej, bo poczynając od 125 dwusuwa przez 250 dwusuwowe 4,5, jakby wszystkimi pojemnościami jeździłem.
Bo mamy cztery tryby, tak, o tym musimy też wspomnieć, mamy cztery tryby. <laughs> Rakiety, czyli pełna otwarcie. Mhm.
Kurczę, czy brakuje, czy nie brakuje? Właśnie tutaj sobie musimy odpowiedzieć na pytanie, do czego ten motocykl ma służyć, bo ja jakby nie brałbym pod uwagę takiej maszyny jako czegoś, co jakby jest stworzone na tor motocrossowy do latania 30-metrowych skoków, bo to nie służy do tego, nie ma się co łudzić.
No bo to nie służy do tego. Nie ma zawieszenia takiego.
To jest maszyna taka, tak jak tutaj mamy dookoła, daje nam możliwość polatania po lesie.
No nie ma.
I moim zdaniem, tak jak tutaj, to jest największa zaleta tego sprzętu, że my do tego lasu możemy wjechać, nie denerwując ludzi, którzy, nie wiem, powiedzmy, chcieli iść na spacer z rodziną, z psem i tak dalej, prawda?
Mhm.
Nie ma huku, jest cisza i do takich nie ma spalin i do tego mocowo moim zdaniem jak najbardziej ok, bo jesteśmy w stanie, tutaj mamy, jak na Mazowsze, powiedzmy, podjazdy jakieś, jesteśmy w stanie sobie wyjechać faktycznie pod górkę, to koło tylne nam zamieli, prędkość, którą osiąga, to jest przy odblokowaniu ile 65 na godzinę, tak mówiliśmy, chyba maksymalna.
Nie ma spalin. Tak. 65, tak.
Także tak naprawdę moim zdaniem w lesie dużo więcej nie potrzeba. I duża zaleta, bo nie spodziewałem się tego, że naprawdę ten pojazd jest mega lekki. Mamy tu połączenie komponentów rowerowych i motocyklowych i całkiem fajnie się nam to zgrywa. Do jazdy amatorskiej jak naprawdę ok, skoro ja miałem z tego fan jako zawodnik, wiadomo, że czegoś brakuje, bo oczekiwania, jakby ja patrzę z perspektywy motocyklisty, ale sprawia mi to masę fanu, jest to coś nowego i jakby Podchodząc do tego w odpowiedni sposób, naprawdę można mieć dużo zajawki. No.
Bo mamy 4 tryby.
No.
Ty jeździłeś głównie w trybie rakieta, <laughs> oczywiście.
Jak najbardziej. No tryb żółwia, szczerze mówiąc, no dla mnie no, nie nadaje się, wiadomo, bo to jest taki tryb, kurczę, no bardzo delikatny.
Bo mamy tryb żółwia, który pozwala osiągnąć najdłuższy zasięg, ale oczywiście jest to takie pełzanie, może się to przydać, nie wiem, w mieście, albo tak, żeby
Mhm. Tak. Temat na wolne przelotówki po prostu z punktu A do B.
dojechać do jakiegoś miejsca, w którym chcesz sobie pozwolić pobawić się.
Jasne. Mhm.
Mamy ten tryb królika, który jest standardowym trybem do użytkowania. Jest ten tryb rakieta, który jest trybem chwilowym, bo jest dostępny przez około 9 sekund od momentu uaktywnienia tego trybu.
Tak.
I mamy też tryb wsteczny, co jest nowością, bo w krosówce spalinowej nie zdarza się, nie wycofasz motocykla, jak wpadniesz gdzieś przodem, a tutaj można ten wsteczny użyć, ponieważ silnik elektryczny chodzi w drugą stronę na życzenie.
Jasne. Nie zdarza się. No. No. Tak, no to...
I teraz mamy pewne przewagi nad motocyklem spalinowym, bo nie ma tego gorąca, które można się oparzyć, tak?
Jasne.
Można się tutaj, jest ten hałas, o którym wspomniałeś, czyli jesteśmy bardziej przyjaźni chociażby
Mhm.
w świecie zwierząt, w lesie, gdzie jesteśmy w tej chwili. Nie straszymy, jak wspomniałeś, ludzi na spacerze.
Znaczy chyba przede wszystkim to możemy tu wjechać, to jest podstawowy temat, bo...
Z tym wjechaniem nie jestem tego taki pewien, czy można pojazdem mechanicznym wjeżdżać do lasu.
No to jest pytanie, zależy gdzie, no to też jest prawda, ale na pewno jest więcej miejsc, gdzie jesteśmy w stanie niż wjechać spalinówkami, szczególnie krosówkami, które homologacji nie mają, tak?
<laughs> Zależy do którego, powiedzmy, zostawmy to na tym etapie.
Bo...
Krosówki homologacji nie mają, a ten pojazd można zarejestrować i można go używać również w mieście, również na dojazdy do pracy, jeżeli ktoś ma takie życzenie.
No. No właśnie.
I ta homologacja pozwala właśnie tą jego wszechstronność bardzo zwiększyć.
Jasne. No i jeszcze mi się wydaje, że pod kątem jakby samego napędu silnika, chyba wspominałeś o tym, ale warto o tym wspomnieć jeszcze raz, bezobsługowość w zasadzie, tak?
Brak napędu,
Nie ma sprawdzania luzów zaworowych, wymiany oleju, zmiany filtra powietrza co jazdę, a wbrew pozorom po latach, weekend w weekend jest to delikatnie męczące, prawda? Cały jakby temat serwisu zawieszenia, łożyskowania, napędu, samego ekołańcucha to nam zostaje, ale no to jest jakby mały procent tego, co trzeba zrobić przy motocyklu normalnym. No.
bo to fajnie, że o tym wspomniałeś, bo zacząłem mówić, że nie ma napędu. Oczywiście chodziło mi o to, że nie ma skrzyni biegów, nie ma sprzęgła, to wszystko pracuje w oleju, który podlega wymianom, nie ma całego tego łożyskowania, no i przede wszystkim napęd jest bezpośredni, co nie jest w tej klasie pojazdów standardem.
Tak, no. Mhm.
Konkurencyjne pojazdy mają koła pośrednie poprzez, no, zapewne z powodu próby wygenerowania większego momentu.
Mhm.
Tutaj ten moment obrotowy w wersji homologowanej to jest 110 Nm, w wersji otwartej takiej jak tutaj to jest tego momentu 310 Nm. Więc na pewno ta prostota konstrukcji, o tym co wspomniałeś, to jest fajne i to obniża koszty eksploatacji tego pojazdu zdecydowanie.
Mhm.
Pozycja na tym motocyklu jest Znacząco inna niż na maszynach, którymi eksploatujesz na co dzień?
Powiem tak, jak pierwszy raz zobaczyłem ten pojazd, to miałem takie wrażenie właśnie, że podnóżki są wysunięte strasznie do tyłu. Były takie motocykle, gdzie była taka konstrukcja, ale w trakcie jazdy, szczerze mówiąc, miło byłem zaskoczony geometrią, bo faktycznie jest to sprzęt zwrotny do tych prędkości, które rozwija, fajnie, stabilnie to jedzie, więc tu jest ok. Plus wspominałeś mi o tym, że ma możliwość regulacji tych podnóżków, na przykład ustawienia kierownicy, co jest dużym plusem.
Tak. Na twoim motocyklu, w sensie na tym, którym jeździłeś teraz, są tylko 3 regulacje, ale bieżąca produkcja to jest regulacja chyba sześciostopniowa aż.
Mhm.
Mamy możliwość naprawdę wysunięcia tych nóg do przodu. Kierownica jest regulowana w dwóch pozycjach, można ją puścić do przodu, są też dostępne zestawy akcesoryjne podwyższenia tej kierownicy, poza tym, że ona w ogóle jest regulowana, więc naprawdę tych możliwości jest dosyć sporo, w zależności od wzrostu, tak, długości nóg.
Mhm.
To
A to jest mega fajne i to jest taki temat, mi się wydaje, który na przykład podnóżki regulowane, jeśli chodzi o motocykle crossowe enduro, to w zasadzie posiada chyba jedna marka tylko. A tak naprawdę każdy jest inny, także takie spersonalizowanie motocykla, powiedzmy jak ktoś ma 2 metry wzrostu, druga osoba ma 1,60 m, jest bardzo trudne i na przykład ten temat z podnóżkami, który nie występuje, mega w tym pomaga. No regulację kierownicy mamy normalnie w motocyklach, także jakby wszystko do kupy złożyć, mega na plus, tak.
tu mamy ramę stalową połączoną z ramą aluminiową. Ta rama ma wymienne elementy, więc można w przypadku uszkodzenia, chociaż trudno, wydaje się, że trudno byłoby ją uszkodzić, ponieważ motocykl od spodu jest bardzo mocno chroniony, ma fajną osłonę.
Mhm.
A powiedz, jak oceniasz sztywność tej konstrukcji? Czy wyczułeś jakieś nieużyteczności?
Znaczy powiem Ci tak, tutaj są dwie strony medalu, prawda, bo jak do motocykli crossowych wchodziły aluminiowe ramy, gdzie większość marek wprowadziło, ale nie wszystkie, to właśnie był ten zarzut, że rama jest za sztywna, prawda, i że jednak fajnie jak ta stalowa pracuje troszkę, no.
No bo one są odlewane, tak?
Tak jak mówiłem, taką jakby w geometrię w całość można ubrać, że ten motocykl jakby do tych prędkości, co się rozwija i tak dalej, jest zwrotny i stabilny. I też za sprawą ramy, gdzie mi się wydaje, ani on nie pływa, jedzie jak trzeba, nie tłucze też, to wszystko tak. Jeśli chodzi właśnie o prowadzenie, pozytywnie jestem zaskoczony. Tak samo jak miałem obawy, jeśli chodzi o sam zawias, prawda? Bo tutaj jakby, co by nie mówić, konstrukcja tylnego amortyzatora jest taka, kurczę, w stronę troszkę jakby rowerowej, nie jest to jakby amortyzator typowo motocyklowy, a mimo wszystko to wszystko przy tej masie bardzo fajnie ze sobą się zgrywa i działa. Plus zakres regulacji jest mega duży. Ja też od jakiegoś czasu jeżdżę na rowerach zjazdowych i mam porównanie Jakby jak działa klikanie w motocyklu, gdzie tak naprawdę sobie hydraulikę ustawiamy i mamy taki zakres do dostrojenia, w rowerze ten zakres jest na tyle duży, prawda?
Mhm.
Także jak tutaj sobie odbiciem, kompresją pokręciłem, to faktycznie z takiej sprężynki miękkiego zawieszenia, które nam będzie wybierało wszystko, możemy sobie zrobić zawias do takiej szybszej jazdy już powiedzmy, który będzie nam więcej tłumił i będzie stabilniejszy właśnie przy prędkościach większych, przy tym jak ktoś jakieś umiejętności będzie miał jednak troszkę większe od osoby, która dopiero zaczyna.
Czyli ten skok 200 z przodu, 70, bodajże 78 z tyłu, to jest na te wykorzystanie amatorskie wystarczające, tak?
Do lasu. Do lasu mi się wydaje jak najbardziej ok. Tak jak tam wspominałem, no nie jest to motocykl crossowy do skakania 30-metrowych lotów na tego typu ścieżki, podjazdy i tak dalej. Jak najbardziej ok. No i fajnie, że jest pełna regulacja, prawda? Bo z tyłu widzę mamy...
Bo z przodu i z tyłu jest
Tak, mamy kompresję, mamy odbicie, także regulację tłumienia w zasadzie tyle, co nam potrzeba, plus z tyłu napięcie wstępne sprężyny, także każdy tam sobie pod siebie poustawia, tak żeby mu pasowało.
wstępne sprężyny. Zaciski hamulcowe są czterotłoczkowe. Powiedz, czy to jest, jak oceniasz, czy to wystarczy, czy przydałyby się lepsze hamulce?
Nie, no. Właśnie tak jak tutaj jakby u nas przed firmą się przejechałem, to pierwsze wrażenie było takie, że faktycznie, kurczę, może troszkę brakować, szczególnie przedniego hamulca, bo tył jesteśmy w stanie zblokować, tutaj jakby one są chyba, mają podobne średnice, podobne zaciski przód-tył, prawda?
Mhm. Tak.
Także taki zacisk do tylnego koła, wiadomo, że jakby on nie wymaga takiej siły jak zacisk przedni, ale jeżdżąc tutaj po lesie, w zasadzie nie jest źle, mógłby być ten przód troszkę mocniejszy, ale jest to jak najbardziej do jazdy, jak to połączymy z tym jeszcze, że jak naciskamy hebel, rozpina nam silnik i jednak ten silnik, no, moim zdaniem wyczuwalnie hamuje.
Mhm.
Jakby wszystko do kupy jest na tyle w porządku, że z tych 60 na godzinę faktycznie możemy się w miarę szybko zatrzymać, Nie ma dramatu, no ciężko mi tutaj powiedzieć przy tych warunkach, że ten hamulec się potrafi zagotować i tak dalej, ale tak jak jeździliśmy, nic takiego nie wystąpiło. Modulacja za to jest całkiem w porządku, bo jakby no, też czasami mamy taki problem, że jak zacisk z tyłu z pompą jest za mocny, to ten hamulec jest zero-jedynkowy, a tutaj to jest wszystko fajnie wyczuwalne, tarcze widzę dwie są pływające, także mimo rozwiązania tutaj już typowo rowerowego, jakoś to wszystko maszynę jest w stanie zatrzymać. No mówię, nie jest to hamulec przedni, który nas zatrzyma w miejscu, ale jesteśmy w stanie normalnie tym jeździć, że tak powiem, dohamować bezpiecznie.
Apollo RFN Ares, motocykl, właściwie motorower z homologacja motorowerowa, napędzany przez bezszczotkowy silnik elektryczny, którego napędza bateria 35 Ah produkcji LG. Dla kogo ta oferta? Kto może interesować się tym motocyklem?
Słuchaj, dla mnie Na pewno bardzo fajny temat dla ludzi, którzy nie mają doświadczenia, chcą spróbować po prostu jazdy w offroadzie, która naprawdę potrafi dać masę fanu, ale również dla osób, które mają już spalinówki i chcą spróbować czegoś nowego, po prostu jako nowy gadżet, nowa zabawka, która jest cicha po prostu i otwiera przed nami nowe możliwości wjazdu w miejsca, gdzie spalinówką albo nie wypada, albo jest głupio wjechać, albo po prostu nie można. No, tak jest.
Kuba, bardzo Ci serdecznie dziękuję za ten wywiad i za to, że pojeździłeś.
Dzięki również, dzięki za możliwość testów, dokładnie, bo to.
Polecamy Lobomoto jako serwis i opiekę specjalistów w temacie motocykli offroadowych. A my zapraszamy Was do Motorlandu, do sieci Motorlandu, czyli do autoryzowanego importera Apollo. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Dzięki.